Dobra, siema.
Siemano, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek z gry Counter-Strike Global Offensive. Dzisiaj gramy w strefę zagrożenia, ze mną jest Adi.
Dawaj na alfę, na alfę, a nie, dobra. Siema, siema, dzisiaj ze mną jest Kuba.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dawaj na betę, na betę leć.
A, na molo.
Kurde, gdzie ty poleciałeś?
Dobra, na molo. Mogłem...
Dobra, trochę daleko będę od ciebie.
A, spoko.
Ciekawe, o co tu chodzi.
No, spoko, spoko. O kurde, co mam wybrać? Dobra, pancerz i hełm wybieram. A ty co wybierasz?
No ja też pancerz i hełm, ja też pancerz i hełm zawsze.
Hmm?
O, no. Dobra, dzisiaj sobie gramy z Kubą, no jak widzicie tutaj strefę zagrożenia, czyli no po prostu...
A,
No...
można tak powiedzieć, że będziemy troszkę daleko, ale zaś się znajdziemy, więc...
Tak, okej, dobra, mam hajsik.
No, a!
Kurde, akurat to znalazłem.
Dobra, znajduję, co dostanę. Dobra, mam Glocka.
Smoke.
Glocka mam.
Ja mam młotek, nie?
Młotek, no. <laughs>
Tak. Dobra, młotkiem będę zabijał.
Ja mam ładunek wyważający, czyli tak zwane, wiesz, minę.
No. To ja tu mam jakiegoś zakładnika, mordo, tylko nie wiem, co z nim zrobić.
Dobra. Boję się, że jak go podejdziesz teraz, jakiś typ, jakiś typ podejdzie ci z tym, to od razu giniesz.
Tak, kurde, ej, bo ja tutaj nic tak za bardzo, szczerze mówiąc, nie mam.
Więc radzę nie ryzykować. Ja też, ja mam klucz.
Ty, ja tu żadnej broni nie mam.
Ja mam klucz. O! O!
Ej, dobra, tu gdzieś broń widzę.
Jeszcze mam umpa. Umpa jeszcze dostałem.
Czekaj, cicho, bo tu typa mam. Nie, dobra, mnie zabili. Ej, czemu odrodzenie będę miał? O kurde, i dwa życia mam. Odrodzenie 3, 2, 1.
Do mnie możesz być.
A ty gdzie jesteś? Dobra, ej, lecę, lecę na to.
Ja jestem...
Pa, jestem za tobą, weź daj mi jakąś broń.
Ja mam umpa, więc coś ci zarezerwuję.
A masz pistoleta jakiegoś?
Tak, mam Glocka.
To weź mi wyrzuć.
Proszę, ja będę z umpa będę walił.
Dobra, a masz amunicję? Weź wyrzuć amunicję.
Nie, nie mam. Dopiero znalazłem tę broń.
Dobra, dobrze, ale dzięki tak za broń.
O, już mam noża. Już mam nóż. O, masz Glocka, masz amunicję, możesz doładować.
Czekaj. Weź sobie tego Glocka.
Dobra, ale mam nic amunicji, dobra, bo ty wziąłeś.
Dobra, ja mam 20 naboi jeszcze.
Dobra, to powinno ci wystarczyć. O, masz broń, dwie berety, masz dwie berety.
O, ej, tutaj... Tylko że tu nic ammo nie ma.
A, dobra, no, bo się skończyło ammo, dobra.
Jest tak trochę...
Mhm.
Tu ktoś musiał zginąć, ty, bo tutaj trupy były.
Tak, tak, tak.
Czekaj, trzymamy się może blisko siebie, co?
Jesteśmy, więc nic nie zrobią.
No właśnie, właśnie o to chodzi, bo tu trzeba... Czekaj, patrz na mapę, ej, bo tutaj...
Kasę trzeba za chwilę zamówić.
Ty byłeś?
O, bizona mam.
Ty, no właśnie, ja miałem kasę. Czekaj chwilę, ile mam kasy?
Czekaj, amunicję kupię sobie.
Dobra, ammo kupuję.
Dobra, też sobie ammo kupiłem. Do mnie już dron leci.
O, a jest ammo. A, dobra, już mam ammo.
Znaczy, nie, nie będziesz miał, dopiero dron przyleci.
Wiem. Ale ammo już mam do umpa. Masz już jakiś ten PMA?
A, rozumiem, no rozumiem.
Czy to jakiś inny karabin?
Chwilka, chwilkaczkę, bo tu dron gdzieś do mnie leci, będzie leciał.
Moja, moja.
Dobra, czekaj chwilę.
To mój dron.
Z tyłu jest mój za nim. Dobra, to jest twój, teraz jest mój, o. Bierz ammo.
Dawaj. Lecimy z tym.
Pięściami bij jak coś.
Wiem. Ja mam kosę.
Dobra, ja mam 60, ja mam pięści.
Dobra. O kurde.
Pistolet.
Odwrót. Czy to jest jakaś skrzynka? A.
Czekaj, tu jest broń, tak, tu jest broń ogólnie jakaś gdzieś. Tylko tutaj nie podchodź, bo ta strefa cię tak jakby zabije.
Wiem, trudno, ale mam jeszcze apteczkę.
Znaczy obrażenia. O nie, strzeliłem, czekaj chwilę.
A jeszcze mam apteczkę. A nie, nie strzeliłeś, dobra, spoko. <laughs> Musimy być, słuchaj, przy jakiejś tym strefie, żeby to wygrać. <laughs>
No jesteśmy właśnie takiej... O! Skrzynkę mam.
Jaka?
Nóż dropnąłem. Ej, to mi się przyda nóż w sumie.
Ja też mam nóż. Mi się też dropnęło i jakiś.
Ej, strzelają się gdzieś tutaj.
A, spoko. Z daleka.
Na 290 gdzieś.
Dobra, 9 wrogów zostało. <laughs> Przynajmniej dobrze będzie.
Ej, tu jest jakiś zakładnik, mordo. Co z tymi zakładnikami tu?
Tak, ja go uratuję. Dobra. Na R. Tak zwane, wiesz, ratunek. Oj, troszkę życia straciłem.
Tak, rozumiem.
Straciłem ilość HP.
No właśnie, kurde, ja Kevlara nie mam. Co, gdzie musisz iść? Ej, dobra, za minutę strefa ten będzie się zmieniała.
Chodź, chodź, stary, no.
Bo te punkty jasne to są strefa, nie?
To wiem. Ta. Ja rozumiem.
Ej, czekaj, bo tu chyba kogoś widziałem u góry. Po lewej naszej, tutaj na skałkach.
Po lewej? Nie, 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 chodź, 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 nie zatrzymuj się. Chodź, chodź, chodź.
No idę, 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 nawet na nożu.
Podejdziemy O, mam Mołotowa.
O, to git.
Mołotow. Mołotowa mam.
O, ej, tu skrzynkę mamy. Czekaj, daj, ja to rozwalę.
Dobra.
Ej, dobra, mam MP7, nice, i 30 naboi.
MP7, najsik. Ja mam MP, UMP.
Dobra, mi się przyda. Akurat USP tu jest bardzo dobre, to tyle ci powiem.
O, UMPA! Masz UMPA.
Dobra, ja umpa biorę.
Dobra.
Tylko w sumie, że tam więcej amunicji miałem, ale dobra, trudno.
No, UMP jest chyba dobry niż...
O, ej, dobra, ammo mam. Dobra, biorę max.
Dobra, masz. O, amunicja do Glocka. Dobra, zabrałem.
O, dobra.
O kurde, zbieram teraz na rewolwera.
O kurczę.
Strefa, ej.
Strefa?
A nie, dobra, jesteśmy, nie, dobra, jesteśmy w strefie. Po prostu zasięg straciłem.
A, bo zasięg, no tak, bo jesteśmy pod ziemią.
Ej, tak, no, a właśnie nie wiedziałem, bo...
No widzisz.
Dobra, tam hajsik był, chodź tutaj.
Tu jest koniec, a nie, dalej. <laughs> Ożeż ty. No spokojnie.
O, te, wiesz sobie siekierkę jak chcesz, tutaj masz.
Dobra. Biorę toporek. O kurde.
Strefa. Ej, jak to? Czemu ona nas bije?
Chodź, chodź, chodź. Biję. I to mało HP bije tylko.
Ale skąd, gdzie ona, dokąd ona się zamyka? Przecież jesteśmy w strefie, mordo.
Dopóki to żółte nie zniknie. Teraz ci powiem.
Ej, strzelałem się po prawej. Skauta ktoś ma.
Znowu umpa. Znowu UMP, stary.
Dobra, ja mam umpa, ja mam umpa.
Znowu UMP dostałem.
Ja mam w StatTraku kaprala? Ej, czy skąd ja mam umpa?
Tak, bo to moje UMP.
Weapons are being introduced into the experiment. Supply drops incoming.
Ktoś tu wbił. Dobra, teraz powolutku. Teraz, żeby kasy nie stracić.
Uważaj tam.
Ulepszenie, pilotowanie, raport o strefie, czy... Nie, zbierać na rewolwer. Bo to jest chyba lepszy drop.
Ja nie, ja czekaj, czekaj chwilę.
O, mają skauta! Mają skauta.
Ja sobie pancerz i hełm kupuję, ja sobie pancerz i hełm kupuję.
Kupić sobie skauta?
Nie, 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 nie opłaca się.
Nie?
Weź sobie kup, albo zastrzyk. Ja sobie pancerz kupuję, bo nie mam.
Masz full. Co ty? <laughs> Stary.
HP mam full, ale pancerza nie mam, a pancerz się przydaje.
No okej, kup.
Ty weź sobie, zastrzyk sobie kup.
Mam pancerz.
Ale zastrzyk.
Mam!
Leczenie. No to, a masz mało HP, masz 107 HP.
Po co? Po co? Przecież jak spadłem, tylko się nic nie stało.
Dobra, dawaj, szybko, szybko, mordo.
Mi się nic nie stało.
Ej, typów mamy na plecach, w tym domku tam, gdzie my byliśmy, są.
Chodź, chodź, chodź do balonu, szybko. Ja jestem już w balonie. Ciekawe, co dostanę.
Ja, bo na plecach typów mamy jak coś. Dwóch typa mamy na plecach.
<gasps> Kałach! A, na to czekałem!
Co ty gadasz?
<laughs> Kałach. Mam kałaszek.
Dobra, bo na plecach typa mamy. Ale pamiętaj, oszczędzaj amunicję.
Wiem, mam. Potrzebuję ammo. To co, kupić?
Tu na tego, na 260 gdzieś tam będą, bo widziałem, jak szli w naszą stronę.
Ulepszam dron. Amunicję jeszcze kupuję. Jeszcze zastrzyk kupię.
Ty, tu jakieś...
Dobra, chodź, chodź. Możesz z amunicji korzystać z mojego umpa. Bo ja mam kałaszkę.
Gdzie masz amunicję?
Kurczę, nie wiem. Ja już nie mam pojęcia. O, tu jest moje UMP. O, tutaj, moje.
No ale ile ty miałeś tu UMP? Ej, no dobra, masz więcej, dobra. Drony, drony twoje jakieś.
O kurde. Spokojnie.
Uciekaj, uciekaj! Te drony za tobą polecą.
Jeden przeżył. O kurde. Ja pierdzielę.
Ej, też zginąłem, kurde, szkoda. Ajajaj, dobra.
Jeszcze raz?
Szóste miejsce. Tak, jeszcze raz, ja cały czas nagrywam jak coś.
Jeszcze raz, no. Możemy jeszcze raz zagrać.
Zagraj ponownie, weź kliknij, czekaj chwilę, zagraj.
A, zagraj ponownie. No, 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 no.
Jak twój oddział wciąż żyje, pisze, lol.
Bo już zginąłem.
No ja też.
A, replay.
Dobra, weź wyjdź z gry.
Czekaj.
Weź wyjdź, ja cię zapraszam i dawaj.
Błąd się. Okej, jeszcze raz.
Zaprosiłem cię. Dobra, gramy, dawaj. Ja cały czas nagrywam jak coś, tutaj będzie bez cięcia żadnego.
O, Sirocco. O, Sirocco. No, no, no. Ja też nagrywam.
Sorry, pociąg jedzie.
<laughs> O, pustynna mapa.
To jest inna mapa, nie? Jakaś.
Ta, to jest nowa. Ale ty chyba nie byłeś na tej mapie. O.
A czy ja ogólnie mało gram w tą tryb, ale on spoko jest, spoko, podoba mi się.
O, Kornik. Kornik robi live'a. Z Lola.
Tak?
No.
Ja akurat w Lolania gram.
Ja gram w CS-a, w Battlefronta. Co jeszcze gram?
No ja też, CS-a, w Battlefronta, w Battlefielda, GTA 5.
W Wiedźmina, w Gwinta też. O, w Gwinta możemy pograć, słuchaj. W Gwinciora.
Ja gwinta nie mam. I nie umiem.
To ona z 3 giga ma tylko do pobrania, nic więcej.
No tak, ale czekaj, o co w tej gierce chodzi, bo ja nie wiem.
To jest karcianka, że musisz mieć 25 kart max w talii. Zależy od tych, no, te liczby, te...
No to coś, no. Czekaj, Ej, dobra, musimy wiedzieć, gdzie lecimy.
Tym...
Na razie nie klikaj, dobra, jak się wczyta.
No.
Ej, rozgrzewka jest, dobra, to przez rozgrzewkę.
Spokojnie, to tylko rozgrzewka, no. Ale w następnym może zapraszam na... W Gwinciora zagramy sobie z Adim, nie?
No, można zagrać, ja też sobie odcinek nagram i ja nagram swoje, ale ja właśnie będziesz musiał mnie nauczyć wszystkiego, bo ja nie umiem.
Pobierzesz Gwinta akurat?
No, to w nocy będę pobierał i jutro sobie zagramy.
No, tak. Z 3 giga ona się pobiera.
Dobra, jutro.
Z 3 giga, z 3,5 giga ma.
No to nie, to mi się pobierze no nie, w niecałą godzinę, no.
No. No, no, no. Więc następnym zapraszam niedługo na odcinek z Adim w Gwincie.
Dostał.
Oczywiście będziemy grać, no.
Ta, ja sobie tam pooglądam. Wiem, że Kondzie nagrywał to, bo raz tam widziałem.
Ta, ta. Ja oczywiście zdobyłem raz dowódcę Króla Żebraków ostatnio i się dobrze gra. Bo ja grałem tą standardową talią od nowej talii syndykatu.
No, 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 tylko że właśnie kurde, jeszcze gierki nie ogarniam, nie?
Ale mam parę kart. Ale mam parę kart z nowego talii.
Lewo masz. O, CZ-ka, ej, CZ-ką ja lubię grać. Lubię, lubię.
Okej.
O nie, dostałem jeszcze, dobra. Więc czekaj, weź taba, czekaj chwilę, jeszcze nie. Dobra, gdzie lecimy, gdzie lecimy?
Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Wybieraj. Chodź do... Wiesz co? Chodź ze mną na... Zbiorniki.
O kurde, tylko że tu, dobra, tutaj mogę.
O, spoko. Wiesz co? Ja wezmę pancerz i hełm znowu.
Ja też pancerz. Bo tu bomby, tarcze, ej tarcza, szczerze też tarcza jest spoko z pistolem. I bym nas mógł zasłaniać. Dobra, to się potem wyćwiczy. Czekaj, gdzie ty? A to tutaj, to blisko siebie jest.
A tak, bo jak wybrałeś bliską, tak.
Ej, tylko że tutaj typka mam, tutaj typa mamy jednego.
Tak, dokładnie. O Jezu, pancerz!
Dobra.
Dopiero teraz wyskoczyło! O nie.
Ej, uważaj, bo tu typa mamy jak coś.
A, on z pięściami będzie tylko podchodzić.
O Jezu, ile mam hajsu, ej, dobra.
On tylko z pięściami podejdzie i nic więcej.
Aha, akurat pancerz tu leży. Ej, dobra, bo ja mam trochę hajsu, czekaj, szybko, szybko hajs.
600 mam.
Kupić setę? No ja już mam więcej niż 600, ja mam 800. Seteka mogę kupić. Kupywać czy jeszcze nie?
Kurde. Nóż muszę załatwić sobie.
O, dobra, toporek mam już.
O kurde, miałem skrzynię. A nie, to nie skrzynia.
Ej, dobra, ja już nie potrzebuję pistola, mam tego. Mam P2000.
Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming.
Okej, dobra, granacik jakiś.
Tak. Właśnie nie zauważyłem, co tu się stało w tym, jak miałem kałachem. Miałem okazję się pobawić tym kałaszkiem, ale nie zdążyłem, bo mnie ten ubił.
No, a szczególnie, że tutaj kałach jest bardzo rzadki.
Bo kałach jest dobry w tym trybie.
Jak ktoś drona zamówił koło nas.
O, Mac 10. O yeah. Mac 10.
O, to najsik, najsik.
Mac 10 trafiło na mnie.
Czy tutaj coś może być? O, ej.
Hmm? Pistolet mogę kupić. O ty w mordę!
No, otwórz.
Digla bym kupił.
Ej, kurde. Ej, dobra, co jest lepsze, toporek czy pistolet? Czekaj, dobra. Chodź, masz tutaj toporek, ej, toporek mam dla ciebie, chodź do mnie.
Mam nóż.
A, dobra, bo tam...
Mam nóż.
A co jest lepsze, toporek czy nóż, bo nie wiem co brać.
Na mnie nóż, bo to szybciej, wiesz, obcina.
No ale toporek chyba ma większy... Nie no.
O, masz shotguna.
O, gdzie? Gdzie?
Ja jestem tutaj, tam gdzie jest.
Tak, wiem, widzę cię na mapie, już idę, już idę.
Skrzynkę obcinałem i tam masz strzelbę. To w sumie może ci się przydać. Tam w środku będzie czekać na ciebie, no, tam w środku.
Jestem, gdzie ta skrzynka? O, no dobra, a masz, a nie, dobra, mam już trochę. Ej, dobrze, bo tu shotgun jest dobry akurat, tu shotgun jest dobry.
Leśny depart, tak?
Tylko jeszcze pistola lepszego musiałbym mieć, bo ten...
Pokazał ci się ten skin ten, mój?
Tak, mam. No, mam.
O, coś tu jest.
Ej, szczerze, nie opłaca się brać. Lepiej tarczę chyba sobie wziąć.
O, dwie berety dostałem. Hihi.
No ja mam P200, P2000.
O kurde.
Ej, ktoś tam strzela koło ciebie.
<laughs>
Chodź, wyjaśnimy ich.
O kurde. Słyszałem pociski. Słyszałem pociski.
Nie wiem, jak to wziąć, ale okej. Też słyszałem tutaj gdzieś.
To ty strzelałeś?
Nie, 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 właśnie mówię, że to nie ja.
Aha. No tam jest nóż na górze kolejny.
Dobra, 1750.
Ja mam 1700.
Strzelają!
Jest menda. Mam skurwola. Co miał?
Dobra, co miał?
MP5. Weź moją Mac 10.
Czekaj, daj se kask wymienię.
A czekaj. A, P90. Dobra. Hihi. Da ci.
To ja sam maka twojego wezmę. Daj mi ammo do maka.
Poczekaj, poczekaj. Ej, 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 ej. Masz.
Albo dobra, mam.
Masz coś do leczenia.
O, dobra, dzięki. Dobra, ej, czekaj, bo coś do gierki nie...
Do wesela się zagoi.
Ej, paralizator mam, czekaj chwilę, co to jeszcze mam?
Co bierzesz?
Dobra, tego MP, MP.
Co bierzesz?
Czekaj, jeszcze raz się wyleczę.
Ja też.
Dobra.
Dobra, jest full. Oż ty w mordę kopane. Ja mam też tarczę wszystko, ej. Czekaj. Pan kupić sobie tego? Amunicję? Dobra, kupię amunicję jedno i już.
Czekaj, tu coś było? O, kolejne leczenie mam, dobra.
O, pistolet. Kolejny. Hihi.
O, ty masz tarczę, ej, kurde, no.
Bo ja zdobyłem. Zabiłem tego gościa.
No, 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 ej, bo mam 114 HP i nie wiem, czy mi się opłaca kupywać.
Ile masz?
114, ej, czekaj, tam dron leci, tam ktoś jest.
Moje. Moje.
A, twój, dobra, rozumiem.
O, amunicja.
O, ej, czekaj, bo tu ten mam.
Co to jest?
MP5, to nie.
Możesz doładować amunicję.
Gdzie?
Do MP5. Ja mam dwie berety. Kolonia.
Be on the lookout for incoming supplies.
I P2, i P90.
Ja mam 2600, ty. Co kupić?
O.
Dobra, też w sumie zużyję paralizator. To jest nikomu.
Zużyłem.
Ej, czekaj.
Co?
Ja tam typa widziałem, czy mi się tylko tak... Czekaj, bo tu nic nie ma, dobra, ej, ale...
Tu jakąś bombę postawię sobie. Chodź, idziesz?
Chwila, czekaj, bo nie wiem, co chcę kupić tak szczerze teraz. Amunicję, digla, nóż, nie no, nóż nie.
Pakiet mobilności, co to jest?
Pakiet mobilności?
Dobra, kupię sobie amunicję, amunicję.
A, spadochron egzobuty i mina skokowa. A.
Dawaj, chodź, no, po spadochron chodź.
Spadochron jest?
Co?
A! Mamy problem!
Ile wygrałeś?
Mamy jednego typa na ogonie.
Ta, dobra, to nice. Gdzie?
Nie wiem. Gdzieś poleci. O kurde. Gdzie on jest? Bożeż ty. Kolejna mina jakaś. Nożem.
Dawaj, patrz, tu masz ten, zobacz, tu masz złoty. Dawaj, bierz pakę.
O, C4. O, C4.
No nie wiem, szczerze nie wiem, co ona robi.
A, to wybucha standardowo. 40.
Ej, typa tu mam!
Co?
Tam typa jest na dachu.
Na dachu jest?
No zobacz, tam stoi.
A no! <laughs>
Strzelaj, strzelaj do niego.
Odsuń się, odsuń się. O kurde, nic nie dostał, menda.
Five enemies remaining.
Idziemy na niego, czy się kampimy bardziej?
No jak chcesz. Ty...
Nie no, szczerze ja bym nie raszował, bo aż takich.
Boję się, że jak on nas wybije, to jest koniec.
Czy tu jakieś te armaty są?
Ty, chodź po te dropy.
A on jest poza strefą w sumie. To u mnie jest drop jeden tutaj.
Mhm. Claudi.
I co tutaj mam? O, auga mam! Ej, auga mam!
O! Chłopy! Oj, mamy problem.
Ej, dobra, ja uciekam, bo mnie strefa goni.
Dwa. Ja tu bombę postawię. O,
Dobra, ej, ja idę do ciebie, ja idę do ciebie i szybko sobie amunicję zamawiam.
pomocy, bo widziałem dwóch typów na ogonie.
No, widzę ich, dobra, widzę ich, czekaj chwilę. Czekaj chwilę, tylko szybko sobie kupię ten.
Uważaj, bomba, bomba, bo postawiłem bombę.
Kurde, serio? Ona mnie też zrani, czy nie?
Tak, Ghost, uważaj, uciekaj. Oni dostaną poza swoje. Dostałeś? Ile dostałeś?
Nie, mało, mało.
A, spoko.
Czekaj, weź, nie, nie raszuj, nie raszuj, bo ja na amunicję czekam.
A, okej.
Wróć, wróć, wróć.
Okay.
Dobra, no tutaj czekaj, tu czekaj, bo tu mamy taki idealny ten.
Jaki?
No tutaj mamy takie zasłonięcie, nie?
Ta, ta, ta.
Dobra, mam coś tam, jakieś amunicje. Czekaj, jeszcze raz se kupię, czekaj.
Blokada posiłków. Ej. Blokada, mamy posiłków, halo.
Dobra, ja szybko, ja kolejną amunicję se kupiłem, bo mam mało. Ty, bo za chwilę bombardowanie będzie. Szybko, szybko te drony, ty, bo on dopiero.
Odradzanie wyłączone.
No, no, no.
A, bo to jest...
Już tak. Ej, czekaj, bo to jakieś rakiety lecą, ty.
Taki, no.
Kurde, bombardują mnie.
O ty.
Ej, chodź do mnie, chodź do mnie, ty, bo ja na amunicję czekam tutaj.
Mamo, masz? Spokojnie, ja mam.
Tak, bo ja do auga mam.
Biorę. Dobra, mam.
Ej, zabrałeś mi...
Ale...
Kupuję ammo teraz.
Wiem, ale...
Dobra, ja kolejny raz kupuję. Mam teraz 300 monet już.
O, dostałem zlecenie.
Teraz nie zabieraj mi ammo, dobra? Bo jeszcze raz.
Dobra, dobra. Spoko, dostałem zlecenie.
Ej, ten, strefa.
Tak, wiem.
Chodź, chodź, idziemy tu bardziej.
Lekko oberwę. Lekko oberwę. 3 HP straciłem. Nic się nie...
Ej, typo tu, typo do mnie strzelał.
Z tyłu! O kurde! Z tyłu był Ruski. To już niestety nie... To już niestety nie pogram. <laughs> Ale wiem, gdzie on był. On jest na górze, on ma skauta.
Wiesz? O! Ej, to cheater jest jakiś, ty.
Ta, cheater.
Poczekaj.
Muszę zobaczyć, jak on to...
Ciebie zabił i mnie po chwili.
No, no zobacz.
A nie, czekaj.
On tu leciał.
Oglądam go.
Mówiłem, on miał skauta.
No jo. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie filmiku. Trzymajcie się i do następnego.
No, ja w sumie też dziękuję, ja też się jakoś dobrze bawiłem, no ale przynajmniej coś tam ugraliśmy, no. Przynajmniej ugraliśmy jakąś fajną rundę, więc dobra, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jeśli odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, a zobaczymy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive na moim kanale.
Tak, dziękuję wam za odcinek, trzymajcie się i cześć.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej, pa pa.
Na moim tak samo, do zobaczenia, pa.
No, pa.